Znasz to uczucie? Twoja najlepsza przyjaciółka była jak siostra. Wasz pasek przyjaźni zawsze był na maksa zielony, ale nagle pojawił się on i teraz ona spędza cały czas z nim, a ty czujesz się trochę jak zapomniany mebel w trybie budowania. Nad twoją głową pojawia się czerwony kryształek i smutny nastrójnik. To normalne, że czujesz się zraniona i samotna. Twoja przyjaciółka ma teraz nowy cel, który wypełnia jej paski potrzeb. Jej wskaźnik towarzystwo jest na zielono, ale nie dzięki tobie. Co więc możesz zrobić? Po pierwsze, użyj opcji szczera rozmowa. Powiedz jej, że za nią tęsknisz, bez obwiniania. Po drugie, zaplanujcie coś tylko we dwie. Niech to będzie wasz specjalny dzień bez chłopaków. Zobaczysz, jak wasz pasek przyjaźni znów poszybuje w górę. A po trzecie, najważniejsze, rozwijaj swoją simkę. Znajdź nowe hobby, naucz się czegoś super, zwiększ swoje umiejętności, a twój nastrójnik zmieni się na pewna siebie. Pamiętaj, przyjaźnie się zmieniają, ale te prawdziwe przetrwają wszystko. A ty stajesz się jeszcze bardziej niesamowitą osobą.